Zodiakalne sekrety, część 33. Twój ukryty talent. Jeśli lubisz dania wigilijne, to zostaw subskrypcję i like, aby wszystkie w tym roku były jeszcze smaczniejsze. Dziękuję i zapraszam do oglądania. Każdy znak ma dar, ale większość ludzi nawet nie wie, że go używa. Baran. Twój talent. Inicjowanie zmian. Masz dar zaczynania i inspirowania innych do działania. Byk. Twój talent. Tworzenie wartości. Dotykasz rzeczy i zamieniasz je w coś cennego. Bliźnięta. Twój talent, słowo i wpływ. Masz dar hipnotyzowania ludzi swoim głosem. Rak. Twój talent, uzdrawianie emocji. Przynosisz spokój i bezpieczeństwo. Lew. Twój talent, magnetyzm. Gdziekolwiek wejdziesz, ludzie patrzą. Panna. Twój talent, uzdrawianie przez szczegóły. Naprawiasz to, co innym się rozsypuje. Waga. Twój talent, łączenie ludzi. Masz dar tworzenia relacji i harmonii. Skorpion. Twój talent, czytanie prawdy. Widzisz to, co jest ukryte. Strzelec. Twój talent, otwieranie umysłów. Dajesz innym nową perspektywę. Koziorożec. Twój talent, budowanie imperiów, z chaosu tworzysz strukturę. Wodnik. Twój talent, innowacje i przełomy, twoje pomysły wyprzedzają czas. Ryby. Twój talent, kanał intuicji i sztuki. Masz połączenie z czymś więcej. Napisz swój znak w komentarzu. Udostępnij komuś, kto musi to usłyszeć. Zapisz, jeśli rezonuje.